Pedro Regis, Anguera w Brazylii, orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, radujcie się, bowiem wasze imiona są już zapisane w niebie. Chwała tego świata przemija, lecz to, co mój Pan przeznaczył dla sprawiedliwych, nigdy nie przeminie. Szukajcie skarbów nieba. Mój Jezus was kocha i was oczekuje. Jestem waszą matką, wyniesioną do nieba w ciele i duszy. Pan wypełnił mnie swoją łaską, a ja byłem wierna temu wszystkiemu, co On mi powierzył. Jak już powiedziałam w przeszłości, moje ciało nie zostało dotknięte przez śmierć, lecz zostałam wyniesiona do nieba w obecności mojego Jezusa przez aniołów. Proszę was usilnie, abyście utrzymywali zapalony płomień waszej wiary. Wasza droga jest pełna przeszkód, ale Pan zawsze będzie z wami. W najtrudniejszych próbach On będzie działał i okaże swoje silne ramię. Dawajcie świadectwo Ewangelii. Nie bójcie się. Naśladujcie przykład Jana, który nawet pośród wielkiego prześladowania nie wycofał się. Aresztowany, torturowany i zesłany na wyspę Patmos, wytrwał w wierności memu Synowi Jezusowi. Często nie jesteście w stanie pojąć Bożych tajemnic, ale się nie wycofujcie. Cokolwiek nastąpi, mój Jezus będzie zawsze obecny w waszym życiu. Jan został wybrany, by napisać rzeczy tajemnicze. Jemu dozwolono kontemplować moje spotkanie z Jezusem. Spotkanie definitywne i wieczne. Wiedzcie, że ja was kocham i oręduję za wami. To, czego jeszcze nie możecie zrozumieć, zostanie jeszcze ujawnione lub objawione. Księga dalej jest otwarta. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. piętnastego sierpnia.